Długo szukałem odpowiedzi na pytanie, dlaczego Bóg obdarzył człowieka wolnością. To wielkie ryzyko. Wolność. Tyle wspaniałych stworzeń, większych od człowieka z punktu widzenia ciała, mocniejszych, piękniejszych, owady, piękne ptaki i ich śpiewy, ryby, potężne ssaki. Człowiek. Tylko człowiek otrzymał nieśmiertelność i otrzymał wolność. Ja Ojca Niebieskiego prosiłem o wyjaśnienie, dlaczego to jest niesamowite ryzyko. Wolny potrafi współpracować z Bogiem. I to jest niesamowita perspektywa. Ale często chce, żeby Bóg z nim współpracował. I wiele modlitw, próśb jest skoncentrowanych na tym, ażeby Bóg pomógł mi wypełnić moją dobrą wolę. A to nie. Trzeba współpracować z Bogiem. Nawet wtedy, kiedy człowiek tego nie rozumie. Wolność. Niesamowite ryzyko, za które Bogu trzeba dzisiaj dziękować. A ja odkryłem tę tajemnicę właśnie z okazji uroczystości Wniebowzięcia Matki Najświętszej. Wtedy Ojciec Niebieski mi powiedział: widzisz, ona najlepiej wykorzystała swoją wolność. Najdoskonalej. Ryzyko wykorzystania jest duże. Można przegrać nawet wieczność, nie tylko doczesność. Takie jest ryzyko. A ona wygrała doczesność i wygrała wieczność. I stanęła wyżej niż aniołowie. Królowa aniołów.
Ryzyko wolności i właściwe wykorzystanie wtedy, kiedy współpracuję z Bogiem. Oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego. Nie tylko słowo powiedziane, życie jej było współpracą z Panem Bogiem, minuta po minucie. Współpracować z Bogiem to jest wielka tajemnica. To posłuszeństwo. My tą współpracę nazywamy posłuszeństwem Bogu. Oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego. To jest niesamowite. Maria z Nazaretu jest najbardziej wpływową kobietą na świecie. Jej kult jest na każdej zakątku ziemi. Mamy tu Matkę Najświętszą w ołtarzu, Chocznia Górna, Kaczyna, Wadowice, Kalwaria, Matka Najświętsza. Kult tej wyjątkowej kobiety. Zdumiewa ilość pielgrzymów do jej sanktuariów w Polsce. Kalwaria, Jasna Góra, Piekary, setki ołtarzy. Wszędzie Matka Najświętsza, kobieta posłuszna Bogu. Współpraca z Bogiem i o tę współpracę dzisiaj prosimy. Nie o to, żeby Bóg ze mną współpracował, bo wielu tak sądzi. Nie. To ja chcę współpracować z Bogiem i dlatego mówię: Ojcze, bądź wola Twoja. Ryzyko wolności wielkie, ale wolność jest warunkiem miłości. W całym świecie, gdzie jest tylko prawo natury, jest posłuszeństwo precyzyjne co do sekundy, co do milimetra. Ale miłość Liczy się na ziemi i liczy się w wieczności. Prośmy Pana Boga, abyśmy umieli z Nim współpracować, bo jesteśmy Mu bardzo potrzebni. Ona była potrzebna i każdy z nas jest tak potrzebny Bogu, jak ona. Łączymy dziękczynienie za dary przyniesione do ołtarza, za dary zebrane tej jesieni. Trudne żniwa, a jednak obfite. To dziękczynienie łączymy za dziękczynienie za miłość, jaką Bóg nas darzy i do której nas w imię wolności powołał.